Wow, ten cały indyk jest dla mnie. O, wygląda przepysznie. A ty co masz, Sandy? Ja też mam ogromnego pieczonego indyka. To moje ulubione danie. Nie mogę się doczekać, żeby go spróbować. Czekaj, ty też chcesz? No to zagrajmy. Hurra, wygrałam! Zaczynam. Spróbujmy. Co? Jest z czekolady. Ale super! Jaki dobry! Jest nawet lepszy niż prawdziwy indyk. Jestem taką szczęściarą. Środek też jest czekoladowy. Jest przepyszny. Sandy, zazdrościsz mi? Mam czekoladowego indyka. A ja chcę już spróbować swojego indyka. Ciekawe, jaki mi się trafił. Odkroimy nóżkę. Zobaczmy. Wow! Jest prawdziwy. Mm, ale super. Tak jak lubię. Mm, dobre, mogę zjeść całego. Przepyszny. Na miejscu Sandy nie cieszyłabym się tak bardzo. Yy, co ja zrobię?